Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem na niedzielnej giełdzie w Pruszczu Gdańskim i będę tutaj szukał gier i konsol do mojej kolekcji. Film oczywiście jak zawsze podzielimy na dwie części. W pierwszej pokażę Wam, co sprzedawcy oferują tutaj na swoich stoiskach, a w drugiej pokażę Wam, co udało mi się upolować, powiem w jakiej cenie, także trzymajcie za mnie kciuki, usiądźcie wygodnie i zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. O, tutaj mamy jakieś gry. PlayStation cztery chociażby. PlayStation trzy.
Cześć, cześć.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam.
Już na, dzień dobry, szanowanie.
<laughs> Witam.
Na e, tak zwaną brak gier to nie możesz narzekać, co?
Trochę gier tutaj jest, tak.
Przesadziłem troszkę. Wiesz, ile miałem tytułów na Dzień Dziecka? pięćset dwadzieścia. Tylko że wiesz, prawie że jedna trzecia zamówiona, nie?
Battlefield cztery. A w jakiej cenie, przepraszam, a w jakiej cenie są gry na PlayStation dwa?
Yy, od trzydziestu tak średnio.
A, a ta konsola tutaj, która jest, to jest w jakiej cenie? Ten Famiclon? Przepraszam.
Yy, już panu mówię, yy, ta jest osiemdziesiąt złotych. To jest ta ośmiobitowa Pegasus. Kojarzy pan, nie?
Tak, tak, tak.
Imitacja Pegasusa. Praktycznie tak, tak samo zrobiona, tak samo zrobiona.
Dobra.
Jak chcesz kupić? Jest perełeczek, słuchaj, doszło naprawdę.
Na P C są wyjątkowo.
Są. A na P C ci zrobię dobre pieniądze. Dobre pieniądze. Mam Diablo trzy oryginał. Diablo trzy oryginał. O, trzy dychy. Śmieszne pieniądze. Co ty na to?
Ja mam oryginalny w Big Boxie z tą pieczęcią.
A, dobra, dobra, dobra. Ja wiem, że ty kurde zawsze tam lubisz, lubisz sobie dogadać, ale, ale trzy dychy to i tak jest niegłupia cena, nie?
Dobra, zobaczymy tylko, czy jest instrukcja w środku. Tak, to jest komplet. A dam radę za dwadzieścia tą gierkę?
Jakby pan wziął dwie, to panu zrobię po dwadzieścia.
Aha, czyli muszę jeszcze jedną znaleźć. Dobra, okej.
Tam jest sześć sztuk tylko.
Tak, tak.
Inaczej, na P S dwa naprawdę nie ma skąd tego już, a już w dobrym stanie to już w ogóle zapomnijmy.
Mhm.
Przeważnie są już porysowane.
Mhm.
Mam możliwość sprawdzenia, bo mam konsolę, więc, więc to na pewno działają.
Okej. Rozumiem. Dobra. Dziękuję. Mam jakieś gry na P C. Tylko z tymi grami jest o tyle problem, że często już po prostu nie działają najzwyczajniej w świecie. Albo kody są wykorzystane. O, nawet kasety V H S, ale o, to nie są chyba kasety dla dzieci, na pewno nie. Empire Total War na przykład. To jest polskiej dystrybucji. Przepraszam, w jakiej cenie są te gry na, na P C? W jakiej cenie są te gry na, na P C?
My wiesz pan, dogadamy się.
Okej.
Na pewno będzie pan zadowolony.
Aha. To miło.
Przynajmniej po tej cenie zawsze biorą.
Dowcipy o milicjantach. Przez chwilę pomyślałem, że to jest jakaś kaseta z grą na Atari, ale niestety nie. Tutaj mamy jakieś gry na P C, Lego Harry Potter, Batman. W jakiej cenie są te gry, przepraszam?
Jak ja akurat byłem w Oslo w hotelu, to, to
Ja, chyba nikogo nie ma akurat. Crash Time, Undercover i Settlersi. W jakiej cenie są te gry na, na, na P C ta, przepraszam?
Nie rozumiem.
Te gry w jakiej cenie są?
Po pięć złotych.
Po pięć złotych, okej. A kasety?
Po złotówce.
Mhm, dziękuję. Opcji izolacja, ale to jest chyba film na D V D, tak. Ale tu jest jakiś Famiclon, pan już tutaj mówi, że trzydzieści złotych kosztuje, ale nie ma zasilacza, ponoć działa. Widzę, że pistolet jest w środku. To jest niesamowite, że jeszcze cały czas są wydawane te Famiclony, produkowane. Już tyle lat minęło od premiery Famicoma, a dalej jeszcze Chińczycy tłuką takie podróbki. Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Tutaj mamy zestaw do Wii Active tu. W jakiej cenie jest ten zestaw? Bo to jest cały komplet tutaj, nie? To jest gra w tym boksie, tak.
Chyba tak, no tak, tak to się rzuca, nie?
Tutaj e, tu brakuje tylko tutaj takich pasów jeszcze, widzę, bo to jest taki cały, cały komplet, to są właśnie tak, pulsomierz.
Tak, bo to ludzie otwierali, przekładali.
A w jakiej cenie ten zestaw cały? Jak pan to wycenia? Bo to jest, jeżeli mogę, tylko sobie zerknę.
Zaraz zobaczyłem.
Aha, bo to jest wszystko tak rozłożone, akurat to jest boks kompletny. Ten boks akurat tutaj jest, służy po to, żeby pokazać inne towary, ale jest do tego boks. Tutaj widzę
Dwa.
o, pady do... Aha, to nie są do N E S a, to są pady do e, podróbki mini N E S a, bo wejście jest na U S B. Ale widzę zasilacz. Zasilacz do Nintendo Wii. To jest chyba do Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Zasilacz, to ciekawe. O, tu mam jakieś konsolki plug and play. Ciekawe, czy to działa. A te konsolki takie plug and play w jakiej cenie są do podłączenia do T V?
osiemdziesiąt złotych za dwa?
osiemdziesiąt złotych za dwie sztuki, tak? One działają?
Tak, tak.
Tak? Powinny działać. No, tu widzę, są jeszcze jakieś gry też. No, wyciągnę sobie tak jak mogę. Tak, ale tu jest język szwedzki. To nawet mamy grę nową folię, ale to ja już za stary jestem na to, żeby tańczyć. Tutaj też ja panu zaraz wszystko ładnie poukładam z powrotem, tak jak było.
A, spokojnie.
<laughs> O, w jednej ręce właśnie sprzęt do nagrywania nie jest łatwo czasami. A na trzysta sześćdziesiąt w jakiej cenie są gry? Tu są jakieś opisane.
A tam jakieś ceny są opisane. To akurat na P S trzy jest.
Aha. Aha.
Tylko opakowanie jest, nie? Jakieś trzy dyszki tam.
Trzy dyszki, mówi pan.
No, tylko tam trójka siedzi, nie? Niestety, bo tam jedynkę gdzieś ktoś kiedyś tu podrąził.
Aha, czyli jest, aha, rozumiem.
No, ni niestety. To jest akurat w tym, w tym momencie ta gra, nie?
Aha, rozumiem.
To już nie rysowana to.
Dobra. Tam widzę jakieś przewody też do podłączenia jeszcze są. A, gry na Nintendo D S. Też troszkę sięgnę dalej. A to są jakieś psiaki. Takie dziecięce bardziej gry.
Tak, nic dla dorosłych.
Nic dla dorosłych.
Nie, nie, niestety.
Chociaż tak mówią, że facet to dziecko też, nie?
No, <laughs> wyrośnięte, nie?
<laughs> Coś, coś w tym jest, nie? Trochę.
Tak, zgadza się.
A PlayStation dwa jest w jakiej cenie tutaj?
Stówka. No golas jest, nie? Niestety nie ma padów, no.
Golas bez... I też sprawne.
Tak.
Okej, dobra. Dziękuję bardzo. No to lecimy z prezentacją zdobyczy. Na początek PlayStation dwa Slim, sama konsola, bez przewodów, bez padów. W stanie całkiem niezłym, troszkę jest porysowana tutaj, ale akurat te obudowy miały to do siebie, dosyć łatwo się rysowały, zakurzona. Niestety, ale na takich targach często te konsole, gry leżą po prostu na ziemi. Dodatkowo jest bardzo sucho i bardzo się tam kurzyło. Tutaj nawet jest piasek w tych zagłębieniach. Będę musiał wziąć jakiś pędzelek i go po prostu usunąć. Stan całkiem przyzwoity. Zapłaciłem za tą konsolę dwadzieścia złotych. Podłączyłem ją na szybko, na pewno włącza się, słychać, że chodzi. Nie mogłem znaleźć przewodu do, do T V, także nie powiem Wam, czy na pewno działa, ale nawet gdyby miała być dawcą dla innych konsol, to myślę, że dwadzieścia złotych to jest naprawdę dobra cena. Dalej mamy grę na PlayStation dwa, dokładnie Die Hard Vendetta. Gra, która jest całkiem niezłą gierką. Jest to gra First Person Perspective. Tutaj mamy komplet. Jest normalnie instrukcja. W całkiem ładnym stanie jak na zdobycz właśnie z giełdy. Ja bardzo, bardzo lubiłem Die Hard Trilogy na PlayStation jeden. Ta gra też nawiązuje luźno do filmu Szklana Pułapka. Z tą różnicą, jeśli chodzi właśnie, jak porównać to do tej gry na PlayStation jeden, tutaj cały czas mamy widok z pierwszej, z pierwszej osoby, ale na pewno gra, w którą będę chciał zagrać i z racji tego, że bardzo lubiłem Die Hardy na PlayStation jeden, na pewno spróbuję. I ta gra kosztowała mnie dwadzieścia złotych. Sprzedający na początku mówił o cenie trzydzieści złotych, udało mi się dziesięć złotych utargować. dwadzieścia złotych to nie jest żadna wielka okazja, bo mniej więcej za taką kwotę można tą grę kupić na popularnych portalach aukcyjnych, ale oczywiście odchodzą koszty wysyłki. No i ja też zawsze to powtarzam, że jeśli mam możliwość, żeby grę zobaczyć, dotknąć, sprawdzić, to zawsze wolę taki zakup bezpośredni. Także mamy tą grę za dwadzieścia złotych.
Dalej mamy zakup za pięć złotych. Jest to gra na PlayStation cztery. Wiedza to potęga dekady. No też tutaj jest piasek, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale gdzieś tam pod tą folię dostał się kurz i piasek, ale to będzie kwestia tylko wyczyszczenia. Przyznam szczerze, że nigdy w tą grę nie grałem. Gdzieś tam zerknąłem sobie na YouTubie, to jest to taki quiz tak naprawdę i można grać w kilka osób, także myślę, że namówię moich członków rodziny i spróbujemy zagrać w to razem. Co ciekawe, jest tutaj nawet jakaś wkładka, wkładka reklamowa i w środku naprawdę gra jest w stanie bardzo dobrym. Widać po prostu, że tylko na zewnątrz, nawet jak tak przymykam, to tak trochę ten piasek chrząka, że tak się wyrażę, ale w środku jest naprawdę w bardzo ładnym stanie. Także myślę, że pięć złotych to też bardzo, bardzo okazyjna cena. Kolejna gra to będzie gra też za tak zwanego piątaka, czyli mamy FIFA dwa tysiące osiemnaście. Co ciekawe, tu jest informacja, że nie jest przeznaczona do sprzedaży osobno. Nie wiem, być może był to jakiś zestaw, może jakaś limitowana wersja konsoli właśnie z tą grą. No stan zewnętrzny też jest, jest taki średni, ale tą grę kupiłem dla mojego syna pięcioletniego, bo zaczyna już gdzieś tam trochę grać właśnie w piłkę i no tutaj nie ma, nie wiem, czy tutaj była jakaś wkładka reklamowa, czy była jakaś instrukcja. Instrukcja raczej nie, ale jeśli już to wkładka reklamowa. Ale ta gra kosztowała mnie dokładnie tak samo jak Wiedza to potęga pięć złotych, czyli za te dwie gry zapłaciłem dziesięć złotych, także myślę, że to też jest całkiem, całkiem okazyjny zakup. I to by było na tyle, słuchajcie. Nie zawsze udaje się znaleźć jakieś mega rarytasy. Ta giełda była taka, jaka była, ale coś tam mimo wszystko udało się zakupić. Oczywiście jak zawsze liczę na Wasze komentarze. Zapraszam do, po-, do oglądania pozostałych odcinków z tej serii na kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!